Stowarzyszeniu spod Radomsku, panu Pawłowi, pani Anecie i pozostałym stowarzyszeniom, które są partnerami w tej zbiórce. Jeszcze niedawno z panem starostą Gębiczem rozmawialiśmy o tym, jak bardzo brakuje tej zbiórki, jak ona była dobrze odbierana, jak ważną rolę pełniła w takim życiu kulturalnym naszego powiatu, naszego miasta. Dlatego też cieszymy się, że jest organizacja, która podjęła się tego typu wyzwania, że dołączyły się do niej inne organizacje. My tak wspieramy na ile możemy tą inicjatywę. Również Zespół Szkół Ekonomicznych podjął się wyzwania, będzie liczył pieniądze, uczniowie tej szkoły będą liczyli pieniądze, które wpłyną w ramach tej zbiórki. Apelujemy wspólnie z panem starostą do osób publicznych, do liderów społecznych naszego powiatu, żeby włączyły się te osoby w tą akcję oraz do mieszkańców, żeby odpowiedzieli na ten apel, ponieważ widzieliśmy już w poprzednich latach, jak ważne i jak potrzebne były te akcje.
Inicjatorką zbiórki na ratowanie nagrobków była nieżyjąca już świętej pamięci Zofia Gzik, Towarzystwo Opieki nad Zabytkami. I to już, jak tu wspomniała pani, 5 lat, jak nie ma tej zbiórki, o którą ciągle dopytują ludzie, dlaczego jej nie ma. I myślę, że od tego roku ta inicjatywa będzie już cykliczna i przez wiele, wiele lat wpisze się w kalendarz imprez w mieście Radomsku.
Że te nagrobki, dzieła sztuki rzeźbiarzy są w przestrzeni publicznej najstarszymi w Radomsku tego typu obiektami. Nie ma nic takiego starszego ze sztuki. Są tylko starsze, ale to w przestrzeni, tak powiem, kościelnej, a w przestrzeni publicznej nie mamy tego typu zabytków, więc ratowanie ich jest tym bardziej celowe dzięki tej akcji.
Starych nagrobków jest bardzo dużo do uratowania, zwłaszcza tutaj na tym starym cmentarzu. I faktycznie ostatnia zbiórka miała miejsce prawdopodobnie w 2019 roku, może rok wcześniej. Później w pierwszym roku pandemii koronawirusa to było coś na kształt zbiórki w internecie. Od tamtej pory Towarzystwo Opieki nad Zabytkami ma nieuregulowany status prawny i w ten sposób też nie może podjąć na dzień dzisiejszy żadnych działań. Działań mających na celu zorganizowanie zbiórki publicznej na ratowanie nagrobków. Tym bardziej cieszymy się, że są nowi inicjatorzy tych działań i miejmy nadzieję, że to wszystko zostanie bardzo ładnie uskutecznione. Dziękuję.
A jakbyśmy mieli podsumować, jak dużo jest takich nagrobków wymagających tej renowacji? To są kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt? Jak duże to są potrzeby?
No, ja myślę, że kilkanaście nagrobków to jak najbardziej byłoby jeszcze do wytypowania i nawet tutaj też mamy taki nagrobek Juliana Kwapiszewskiego, to był powstaniec styczniowy i ten nagrobek też wymagałby po prostu odnowienia, I tych nagrobków można naliczyć jeszcze dużo więcej.
Czy to są nagrobki zabytkowe, bo takie one są, czy w tych grobach leżą po prostu też zasłużeni radomszczanie i dlatego one mają tę wartość?
Tak, te nagrobki wiążą się z zasłużonymi postaciami dla miasta Radomska i parafii Radomsko. Rozróżniamy wśród nich i wojskowych, społeczników, lekarzy, nauczycieli. Warto jest o nich pamiętać i zachować o nich pamięć, pielęgnując także ich miejsca spoczynku.
Dziękuję.